Pięć minut i będziesz na miejscu. Wróciła moja piękna. Dzień dobry, buongiorno. Sprzedałem Golfa za tyle, ile kosztowały przednie koła. Taki biznes. Samochód za koła, co? No ale warto było, nie? Następuje zjazd.
Co do termostatu, to też już ktoś był, bo mamy silikon i to jeszcze w dodatku czerwony, czyli naprawdę profesjonaliści, jakby nie było.
Najlepszym sposobem na e, zarabianie pieniędzy jest wtedy, kiedy się śpi, a pieniądze się zarabiają. A czego to zgniecione jest?
O... Bo to ja to gniotłem.
To tak można?
Ale to nie teraz, tylko ostatnio, nie? Jak zamykałem. Nieważne. <laughs> To jest i tak to będzie wywalone teraz, nie?
Ach, zaspawałeś całkiem, to do chłodniczkę trzeba.
No, można wyjąć. A w ogóle nie wiem, czy premiumka też nie miała jakiegoś E G R-u, bo też takie coś tam premiumka ma.
Co z tym aktorem? Na razie niech tak cyka, nie?
Niech cyka.
Tak, takiem czuł.
<laughs>
Zobacz, nie mam butów na wakacje jutro.
A, no, no, a, bo będę miał do ciebie sprawę.
Jaką?
Yy, potrzebna laweta.
Mała?
Yy, tak.
Nie, bo ty pojedziesz po Mazdę, kurwa.
Yy, I coś tutaj jeszcze do kupna jest. Yy,
Nie, chyba nie, z tego co kojarzę to.
olej to tutaj już gdzieś na miejscu się kupi.
Może być tam też, jeden chuj.
Też tam.
U nich, tylko dobry niech dadzą jakiś gęsty czy rzadki, nie wiem jaki to być powinien.
No zależy, ale G L trzy na pewno będzie miał lepiej ciśnienie trzymał. To mogę jechać.
To może jedź, pojedziesz? Jest pięć minut i będziesz na miejscu.
pięć minut.
Co tam, Bob?
Siema, kapkę sobie zrobiłem.
I jak ta syrenka? Będzie coś z niej?
No lepiej.
Podłużnicę?
Podłużnicę, tak. Wygrzebałem to, co było zgnite.
A, już zamknąłeś.
Tak. Maluję z tego, z, z wierzchu.
Ja mam pożar w burdelu, nie będę przeszkadzał. Chyba że coś trzeba. Będzie załatwione. Przynajmniej jedno. Czekaj, słyszę Denisa. To on już pojechał, kasy nie wziął. Tak? Nie, wjeżdża tu, dobra. Idę dać mu kasę.
Bo muszę koło podpompować. Blik, blika czy...
A kasę chcesz? Nie, gotowa. dziewięćdziesiąt dwa złote za to i to tam dwa, powiedział dwadzieścia i na paliwo.
No, olej będzie...
A olej ja nie wiem ile. dwadzieścia pięć litrów trzeba, nie?
No. I... Bo to co, teraz już ciebie nie będzie?
Będę, ale ja się kręcę, muszę na zakupy, na, na rejestrację samochodu, jestem koło domu cały czas.
No dobra, ale później będziesz jeszcze.
Będę do wieczora.
Coś słabo idzie te zrywanie naklejek. Trzeba opalarkę.
Tutaj, tu teraz to ja to zostawiłem, tylko pierwszego dnia co brałem, a tutaj reszta to już szlifierką pójdzie.
Do gołego metalu?
No nie wiem, no tych naklejek z opalarką to już tak jest gorące, że tylko trochę i już pęka całe to.
No to szlifierkę, bo to nie ma co cztery dni skubać, bo to jak zliczyć, wiesz co, dniówki, to wyjdzie.
No bo ja tylko pierwszego dnia, wczoraj to nawet w ogóle nie zaczepiałem, bo szkoda czasu, nie?
A, nie zaczepiałeś tego.
Ja tylko szlifierka.
A myślisz, że opalarką nie lepiej będzie, bo jak szlifierką to trzeba będzie szpachlować. Każda szpachla będzie widoczna pewnie.
Trzeba tak zrobić, żeby bez niczego.
Chyba że... Nie, no tak się nie uda, bo musiałbyś tylko naklejkę ruszyć, a nie ruszyć w ogóle tego.
No, no to da się. Po prostu szlifować dotąd, aż niebieskie się pojawi.
O, dobry pomysł.
Masz, Grzesiu, na bursztyny.
A, wziąłeś? Może znajdę parę, to połowa twoja będzie. I co ona się... A, baterię trzeba jeszcze tylko, tak?
Yy, tak.
Błyszczeć.
One będą świecić na żółciutko w, no, w nocy, nie?
Super.
Jak radioaktywne.
Biorę wykrywacz metali też, bo ja nie mogę odpoczywać biernie, ja muszę coś robić, a mnie zamęczy ten tydzień. Przynajmniej połażę od czwartej rano przed wschodem słońca. W końcu już wróciła moja piękna. Dzwonicie, już, już mam dosyć tego dnia. Ja się denerwuję, to ważny telefon był, jedzie właśnie ten geodeta, będziemy dzielić tą działkę, co będzie komis na niej, tam co rzepak teraz jest. Także ważna rzecz. Znaczy tutaj nie będziemy oglądać, bo to już było, jest chłodnica zrobiona po prostu i tyle, nie?